Rosyjskie samoloty przelatują nad naszą przestrzenią powietrzną, nad innymi krajami europejskimi, nieraz nad Arktyką. I teraz pojawia się pytanie wśród dowódców wszystkich sił zbrojnych. Zestrzelić czy nie? Argument za zestrzeleniem jest prosty. Obce państwo musi przestrzegać prawa innego. Rosja nie może od tak wkraczać w nasze czy inne terytorium innego państwa. Zestrzeliwując samolot, który przekracza nasze granice, Rosja otrzymuje jasny sygnał. Nie będziecie łamać naszej przestrzeni powietrznej bezkarnie. Ale to też ogromne ryzyko. Zestrzelenie rosyjskiego samolotu może dać Kremlowi jasny sygnał. Europa chce eskalacji konfliktu. Ale każdy pretekst jest dobry, dlatego oni chcą prowokować, żebyśmy my właśnie wykonali takie kroki. Ale z drugiej strony nie możemy pozwolić na to, żeby robili to bezkarnie. Sytuacja nie jest prosta, jest bardzo skomplikowana i trzeba podejmować bardzo rozważne decyzje. Dlatego chętnie wysłucham Was, co Wy o tym wszystkim myślicie. Dajcie mi znać w komentarzu. Ja uważam, że jeśli ktoś przekracza nasze granice, robi to ordynarnie i nie stosuje się do naszych komunikatów o opuszczeniu naszej przestrzeni powietrznej, wtedy powinien nastąpić atak.